Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak stworzyć planszę, która kończy większość filmów na YouTubie, czyli planszę Subskrybuj, która zachęca do subskrypcji oraz, oraz do obejrzenia innych filmów na Waszym kanale. Pokażę Wam, jak ją zrobić i jak potem to wszystko pięknie ustawić. Na początek przygotujemy planszę w Canvie, a potem przejdziemy do ustawień na YouTubie. Więc zapraszam Was na ekran mojego komputera.
Mamy więc, y, otwieramy więc Canvę, canva kropka com, tak jak tutaj widzicie na górze, y, i możemy zacząć działać z, y, z planszą Subskrybuj. Na przykład możemy sobie wpisać tutaj YouTube, jak sobie wpiszemy, o, outro. Outro, czyli taki na koniec taka plansza i tak jak widzicie, mamy tutaj już gotowe, piękne plansze na koniec i wystarczy ją tylko dostosować. Także to jest mega proste. Jak widzicie, ja swoją dostosowałam tą. Po prostu dałam koniec inne kolory, dodałam moje kolory, które wcześniej, wcześniej wybrałam, ale możemy też dodać zupełnie inne, inne sobie plansze. Wybierzmy sobie jedną, wybierzmy sobie na przykład tą. Tutaj mamy planszę, która z tyłu ma film, który możemy sobie, uwaga, zmienić całkowicie. Na przykład jeżeli mówimy już o kobiecym biznesie online, no to mamy tutaj e, wideo. Po lewej stronie możemy sobie wybrać różne rzeczy i na przykład mamy takie, proszę bardzo, takie oto y, świecidełka. Powiedzmy, że to jest ok. I teraz, jak widzicie, usunęły nam się te kwadraty. W ogóle się tym nie przejmujemy. Wybieramy pozycję do tyłu i jest na samym tyle ten, ten kwadrat. Bardzo ładnie to wygląda, mi się wydaje. I mamy tutaj, o, mamy tutaj czas, który to będzie trwał. No to jest za długi czas. Wydaje mi się, że optymalnie będzie dziesięć sekund, ale ja bym dała tak siedem. Myślę, że i tak nikt nie będzie tego aż tak długo oglądał. I naciskamy gotowe, czyli wybieramy tutaj te nożyczki i sobie przeciskamy, ile ma czasu trwać ten, ten, ten ekran końcowy. Następnie zmieniamy sobie tutaj ty-, tekst, wybieramy po prostu ten tekst i na przykład możemy napisać więcej moich filmów. Tak, i możemy też sobie zmienić kolor. Tutaj zaznaczamy to i wybieramy sobie kolor na przykład na biały, żeby był bardziej widoczny. I tutaj możemy zostawić subskrybuj O, może być subskrybuj po prostu. Możemy też tutaj napisać, kiedy wychodzą nowe filmy, bądź jakąś inną informację, którą chcemy przekazać. Tak jak widzicie, tutaj te kwadraty sobie zostały. Możemy je sobie dać wyżej. Nie ma to w ogóle żadnego problemu. Tutaj nam pomoże Canva, pokazuje nam, jak widzicie, te takie różowe linie. To są, to nam Canva pokazuje, czy to jest równo, czy to jest nierówno. Powiedzmy, że to jest równo ze sobą. I teraz możemy też zmienić oczywiście te prostokąty na nasz kolor, na przykład, żeby były bardziej widoczne, damy sobie białe. Ok, mamy ten piękny oto, tą piękną, ten piękny ekran końcowy. I ten ekran końcowy możemy mieć jeden taki właśnie subskrybuj, a na czas promocji możemy też na przykład tutaj dać jakiś film, który będzie promował naszą y, po prostu y, rzecz, którą sprzedajemy, tak? Czyli tutaj zamiast tych kwadracików może być na przykład zdjęcie naszego produktu y, i na przykład, nie wiem, strzałka w dół, żeby spojrzeć do y, opisu tego filmu, gdzie znajduje się link do zakupu y, i tak dalej. I teraz, jeżeli chcemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, czy nie ma tu na przykład muzyczki jakiejś, to sobie puszczamy i jest muzyka. Mamy muzykę. Jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli Wam się ta muzyka nie podoba, to mamy, naciskamy sobie tu yy, i widzimy, że jest na sto procent i możemy ją wyciszyć, wtedy będzie zero i nie będzie już muzyki. Yy, może być po prostu puste, ale jeżeli chcemy sobie ją zmienić, to wybieramy sobie muzykę i tutaj mamy, mamy troszkę tych, yy, tych muzyk takich tutaj yy, bezpłatnych. Są niektóre pro, jak widzicie, tutaj mamy pro, a tutaj mamy darmowe i możemy sobie posłuchać, jak to brzmi. No i możemy sobie tam szukać tych, y, tych muzyk y, tak, jakbyśmy chcieli. Tutaj mamy, o, już usunęliśmy to, bo jednak nam się nie podobał. Puszczamy jeszcze raz, sprawdzamy, czy jest tamten stary. Jeżeli chcecie wiedzieć, zanim zmienicie y, to, jak, y, jaka muzyka tam jest, to tutaj macie napisane po prostu. Tak, czyli możecie też sobie wybrać inny fragment tej muzyki, który będzie trwał y, to siedem sekund, które, które wybraliśmy. Ok, mamy więc tą tablicę końcową, mamy ją z muzyką, wszystko jest elegancko. Możemy teraz ją pobrać, pobieramy jako M P cztery i w tym czasie możemy otworzyć sobie nasz program do montażu. Ja pokażę szybko dla osób zupełnie początkujących, jak to wygląda w iMovie. iMovie to jest bezpłatny program, który jest zainstalowany na każdym komputerze, z, na każdym Macu. Ok, przełączyłam się na iMovie i tak wygląda program do montażu. I teraz tak, potrzebujemy filmu. Powiedzmy, że ja mam tutaj film, sobie przeciągam, o którym, w którym coś opowiadam i dodaję sobie, przeciągam sobie też tą końcówkę. I już. <laughs> Możemy sobie Jak widzicie, dodać, tutaj możemy sobie zwiększyć, bo jeżeli mamy inny tutaj dźwięk, ja może bym to jakoś po prostu, Command B możemy ciąć i usuwać. I teraz tak, jeżeli mamy tutaj inny dźwięk, posłuchajmy. Widzicie, jest trochę głośniej i możemy sobie to po prostu ściszyć tutaj, jak widzicie, tak żeby, żeby nie straszyć aż tak bardzo. I potem naciskamy tu i wybieramy, troszkę muszę się przesunąć, bo nie widzicie, plik. Wybieramy plik, możemy nazwać ten plik jak ma być, możemy wybrać rozdzielczość na większą, jakość na najlepszą albo jakąś tam jeszcze większą. Tutaj mamy rozmiar tego pliku, czy, czy nam się to uda. I już, i mamy piękne, e, piękny ekran końcowy. A teraz przejdziemy sobie do mm, YouTube'a i pokażę Wam, jak to ustawić już bezpośrednio na YouTubie. Ok, zalogujemy się, logujemy się na YouTube'a, wchodzimy sobie w, tutaj w studio twórców beta, filmy, ładujemy oczywiście nasz film. Powiedzmy, że już jest załadowany i to jest ten film. Naciskamy ten długopisik, następnie bierzemy ekran końcowy i tutaj możemy sobie wybrać e, różne opcje. Możemy sobie wybrać konkretny film, dokładnie z naszej e, biblioteki. Ja tu mam film dopasowany do widza i to wygląda właśnie w ten sposób, że możemy sobie tutaj dokładnie dać na ten czas, kiedy się zaczyna ta plansza. I jak widzicie, o, jest wszystko elegancko. O, proszę bardzo. Czyli możemy sobie to dodać. Oczywiście są tu inne jeszcze, o, na przykład możemy sobie dodać element subskrybuj. Jeżeli nam się zmieści, to możemy jeszcze dodać element subskrybuj i wtedy jeżeli na tej planszy mamy na przykład takie kółeczko, gdzie możemy to ustawić, no to bez problemu możemy to, yy, możemy to zrobić. Yy, możemy tutaj też napisać na przykład subskrybuj i yy, jakaś strzałeczka, żeby było wiadomo, o co chodzi. I tutaj przeciągamy sobie, żeby było się zaczynało dokładnie od tego momentu. Możemy się jeszcze upewnić, czy wszystko jest ok. Cześć, pa. I jest. No nie do końca, bo nam wchodzi na, na napis na górze, ale wiadomo, że o, no i jest elegancko, tak? Czyli wszystko widać. Tutaj będą się odpowiednie filmy wyświetlać. Ok, zapisujemy zmiany. Ok, i to wszystko. Tak właśnie wygląda stworzenie, tar-, stworzenie na koniec planszy subskrybuj na YouTubie. Dzięki.
Ok, mam nadzieję, że wszystko jest jasne i wiecie już, jak stworzyć swoją planszę na zakończenie filmu na YouTubie. Jeżeli film okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi y, kciuki w górę, y, sub, y, subskrypcję oczywiście oraz komentarz i dajcie znać, o czym jeszcze chcielibyście posłuchać. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa!